Witamy Państwa. Chcielibyśmy dzisiaj zaprezentować trening ogólnorozwojowy z akcentem oczywiście na dolne partie mięśniowe, takie jak pośladki, uda, brzuch. Dzisiaj ćwiczyć z nami będzie Joasia i Arek. Oczywiście trening zaczynamy od rozgrzewki krótkiej, ale możliwej do wykonania w warunkach domowych na ograniczonej przestrzeni. Wykonamy cztery ćwiczenia, po dziesięć powtórzeń każdego ćwiczenia. Tu dopasujemy ilość powtórzeń do naszych możliwości. Arek wykona po piętnaście powtórzeń, Joasia po dziesięć powtórzeń. Oczywiście trening zaczniemy od rozgrzewki możliwej do wykonania w warunkach domowych na małej przestrzeni. E, oprzemy się o cztery ćwiczenia, które będą wykonywane w jednej minucie, w czasie jednej minuty. Będą to mm, pajacyki, przysiady, w podporze przodem dociąganie kolan do klatki piersiowej i ten czas, który zostanie nam do pełnej minuty, wykonujemy bieg w miejscu. A i teraz zaprezentujemy.
Nasz trening zaczniemy od klasycznych przysiadów. Pokażę z Arkiem technikę wykonania, na co zwrócić uwagę. Przede wszystkim, żeby nie popełniać błędów.
Stajemy pięty na szerokość bioder, maksymalnie na szerokość ramion, maksymalnie. Palce mogą być troszeczkę na zewnątrz, zrotowane na zewnątrz i wykonujemy przysiad. Przysiad tak, żeby biodra znalazły się tuż pod linią kolan. Nie robimy głębokiego, nie wybijamy z dołu. Stopy całe. Pięty nie są oderwane, ani nie przenosimy ciężaru na pięty. Plecy proste i wracamy do góry, nie zbliżając kolan. To jest bardzo ważne. Unikamy zbliżenia kolan podczas wstawania. Proszę teraz wykonujemy. Oczywiście Joasia dziesięć powtórzeń, Arek piętnaście powtórzeń. Zalecamy dla początkujących dziesięć, ale idziemy, staramy się zrobić nawet piętnaście powtórzeń i takich serii ja na początek zaleciłbym cztery. Kolejnym ćwiczeniem, bardzo lubianym, bardzo modnym ostatnio, są hip shrupy, czyli unoszenie bioder w leżeniu. Stopy ustawiamy na szerokość bioder. To samo przy wykrokach i przy unoszeniu bioder. Mata jest potrzebna i pomaga, bo nie będą nam się ślizgały stopy. Na czym polega ćwiczenie? Dwie fazy. Wyróżnimy dwie fazy. W pierwszej fazie napinamy pośladki i doprowadzamy do tyłu pochylenia miednicy, wciągamy brzuch. Możemy dłonie położyć na pośladki, możemy na brzuchu i unosimy biodra do góry, napinamy, maksymalnie spinamy pośladki i drugi, w drugiej części opuszczamy, opuszczamy, ale nie odkładamy, nie odkładamy ciała, nie odkładamy pośladków, dotykamy do maty i z powrotem w napięcie wypychamy, napinamy, utrzymujemy spięcie, opuszczamy, znowu pośladki, brzuch, tyło, pochylenie i do góry. I rozluźniamy, nie odkładamy, tylko dotykamy. I tym, tym sposobem piętnaście do szesnastu powtórzeń w każdej serii. Następnym ćwiczeniem będą pompki, żeby wzmocnić też górne części ciała, klatkę piersiową. Więc mamy dwie wersje. Wersję dla bardziej zaawansowanych, czyli klasyczna pompka w wykonaniu Arka i w wykonaniu Joasi wersja dla pań na początek, chociaż wierzę, że wraz z zaawansowaniem stażu treningowego, stażem treningowym będzie lepiej. Joasiu, zademonstruj. Bioderka niżej, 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 bioderka niżej, napięte pośladki, wciągnięty brzuch. Tutaj troszeczkę za mocno lordoza, ale można, a nie, nie, troszeczkę do tyłu, napnij pośladki. O, o, dokładnie. I jedziemy.
Kolejnym ćwiczeniem będzie wiosłowanie w opadzie tułowia. Będzie to ćwiczenie wzmacniające mięśnie grzbietu. No, bardzo ważne, szczególnie w tych czasach, gdzie dużo siedzimy, mamy okrągłe plecy, żeby troszkę wzmocnić bardziej mięśnie grzbietu. Wykonamy, Arku, pokaż e, technikę wykonania. Opad tułowia, plecy są proste i skupiamy się na ruchu obręczy barkowej, nie na ruchu w stawach łokciowych, nie. Ciągniemy, puszczamy i teraz ściągamy i opuszczamy obręcz barkową, tak żeby jak najbardziej zaangażować najszerszy grzbietu, czworoboczny, równoległoboczne mięśnie. I staramy się przytrzymać u góry, napiąć i przytrzymać. Hop, raz, dwa, trzy, z powrotem wydech. Wdech, spokojnie i wydech. Kolejnym ćwiczeniem będzie deska. Deska, czyli ćwiczenie wielostawowe. Pracuje całe ciało, ale my skupiamy się na brzuchu, żeby wzmocnić mięśnie brzucha, również taki jak mięsień poprzeczny brzucha, który jest bardzo istotny. Pokażemy kilka ćwiczeń, wykonujemy je w systemie dwadzieścia sekund pracy, dziesięć sekund odpoczynku. Można w tym celu pobrać aplikację Tabata, można też włączyć stoper, przed sobą położyć telefon i patrzeć na upływający czas. dwadzieścia sekund pracy, dziesięć sekund odpoczynku. Takich serii robimy osiem. Łącznie da, da nam to cztery minuty pracy. Tylko cztery minuty, a mamy super zrobione ćwiczenie na mięśnie brzucha. Arku, pokażemy pierwsze ćwiczenie. Deska, klasyczna deska. Łopatki mają być ściągnięte. Pamiętajmy, żeby łokcie były pod barkami. Brzuch wciągnięty, pośladki napięte. O, idealna pozycja. Oddychamy oczywiście i trzymamy. Trzymamy dwadzieścia sekund. Ok. Przechodzimy. Pierwsze dwie serie. Pierwsza i druga seria, klasyczna deska. W trzeciej serii zastosujemy ruch kończyny dolnej, czyli kolano dociągamy do łokcia po tej samej stronie i przez dwadzieścia sekund wykonujemy to ćwiczenie. Da nam to około dwunastu do czternastu takich ruchów. To zależy, w jakim tempie będziemy ćwiczyć, na jakim jesteśmy poziomie zaawansowania. Nie unosimy bioder, biodra są nisko. Bardzo ładnie, Arku.
Każdy właśnie w ramach swoich możliwości. Możemy bardziej do łokcia, możemy mniej, to zależy na jakim poziomie siły jesteśmy w obecnym czasie. Dobrze? Następną e, wersją deski będzie dociąganie kolana do przeciwnego łokcia. Tu ważne, żebyśmy zaczęli od rotacji miednicy. Arku, o, najpierw rotujemy miednicę i dociągamy. Dociągamy. Tak, kolano nie musi dotknąć nam do łokcia, ale musi być wyraźnie skierowane. Nie unosimy bioder, biodra nisko, rotujemy. Najpierw jest ruch rotacji, a później przeniesienia kolana. Dziękuję, Arku. Już mamy cztery. Kolejną wersją przechodzimy do mięśni skośnych, żeby wzmocnić również mięśnie skośne. Kładziemy się bokiem, opieramy się równo na całym przedramieniu. Stopa na stopie, polecam. Ewentualnie można położyć stopę, stopę obok, ale chcemy wersję trudniejszą. I unosimy biodra. Hop. Trzymamy, trzymamy. Pośladki napięte, brzuch wciągnięty. I trzymamy, trzymamy. Na początek ta wersja. Oczywiście można ją modyfikować. Można starać się podnieść tą kończynę do góry, oderwać i wrócić. Można, oczywiście. dwadzieścia sekund, przerwa, przerwa. Mamy dziesięć sekund, przekręcamy się na drugą stronę. Szybciutko, szybciutko, Jasiu. Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Hop. Rączka na biodra. Tu pośladki napięte, brzuch wciągnięty. Uśmiech. Przede wszystkim uśmiech. Bardzo ładnie. I staramy się, o, spróbujemy, Jasiu, podnieść nóżkę do góry i opuścić. Bardzo ładnie. Jeszcze raz, jeszcze raz. I oczywiście nie zapominamy o rozciąganiu. Koniec treningu. Koniecznie poświęćcie te kilka minut na rozciągnięcie tych największych mięśni, głównych mięśni. Skupimy się teraz na rozciąganiu mięśnia biodrowo-lędźwiowego i prostego uda. Prosty uda, czyli część czworogłowego, oczywiście będzie włączony cały czworogłowy. Wychodzimy do przodu. Tak, bioderka. Teraz z prawej strony do wypychamy, wypychamy tak, żeby nas tutaj ciągnęło, żebyśmy odczuwali rozciąganie tam głęboko położonego mięśnia biodrowo-lędźwiowego. Następnie zostajemy w tej pozycji, ja Arkowi pomogę, dociągamy piętę do pośladków. Może to boleć, dlatego potrzebna jest mata. Pod kolano musi być mata. Możemy, jak ktoś ma bardzo wrażliwe kolano, można podłożyć poduszkę, kocyk, coś, co bardziej nam ustabilizuje. Arku, staram się wyjść do przodu jeszcze bardziej, tak? Arku, czujesz?
Czuję, oj.
Dobrze? Oczywiście, żeby to miało sens, miało skutek, musimy to utrzymać, tą pozycję dwadzieścia trzydzieści sekund do minuty. W zależności ile mamy czasu, jak jesteśmy nastawieni. Jak nas bardzo boli, możemy zmniejszyć trochę mm, zakres ruchu, czyli napięcie tego mięśnia. Jeśli odczuwamy takie delikatne ciągnięcie, jest dobrze. Możemy troszeczkę pogłębiać.
Dziękuję. Oczywiście wykonujemy na dwie strony. Kolejnym ćwiczeniem, też prostym, bardzo skutecznym, jeśli tamto ćwiczenie było nie bardzo, nie czuliśmy, możemy wykonać tutaj noga, lewa noga do przodu, prawa noga do przodu, proste kolano, proste plecy, wypinamy bioderka, wypinamy do tyłu i schylamy się, schylamy, schylamy, staramy się paluszki na siebie, żeby przy okazji jeszcze rozciągnąć trójgłowy łydki. Utrzymujemy kolanko proste. O, bardzo ładnie. I utrzymać, żeby był efekt dwadzieścia trzydzieści sekund co najmniej. czterdzieści do, do minuty będzie idealnie. Pamiętajcie, pijemy wodę, robimy przerwy nie za długie między seriami. Starajcie się robić to trzydzieści sześćdziesiąt sekund maksymalnie, żeby to utrzymać tą intensywność treningu, żebyście czuli zmęczenie, a nie tylko, że coś tam było zrobione. Żeby był efekt w każdym ćwiczeniu skupiamy się na napięciu mięśni, na prawidłowym wykonaniu, pijemy wodę i najważniejsze, systematyczność. Pozdrawiamy, dziękujemy.